Cześć Władysław, witam Cię w Stali Rzeszów. Powiedz, co czujesz po podpisaniu ze Stalą Rzeszów dwuletniego kontraktu?
No, tak naprawdę dla mnie to jest taki dosyć dobry skok, jeśli chodzi o porównaniu z tam, gdzie ja wcześniej grałem w trzeciej lidze. No i bardzo się cieszę, nie, podpisaniu w Stal Rzeszów kontraktu, tym bardziej na 2 lata. Dla mnie to jest, uważam, że bardzo dobry krok i będę się starał gdzieś się pokazać i jak najlepiej grać, nie?
Myślę, że czujesz też, że to jest taka duża szansa właśnie, żeby zaistnieć na takim już wyższym poziomie w Polsce.
No tak, to pierwsza liga i tak naprawdę dużo chłopaków chcą tutaj grać i że mi się udało tutaj się dostać, bardzo się cieszę i
A powiedz mi, jak to się w ogóle stało, że trafiłeś do naszego kraju? Tak jak rozmawialiśmy jeszcze przed rozmową, było to już 2,5 roku temu.
no tak naprawdę dużo, dużo czego wpływało na to, że się wyprowadziłem, ale po pierwsze, że tutaj jest wyższy poziom, tak naprawdę dużo wyższy niż na Białorusi. No i nie miałem czemu się zastanowić, nie? Jeśli chodzi o, no żeby tutaj mieszkać, nie? W Polsce. Także myślę, że to jest bardzo dobry pomysł był, nie? Wcześniej, także.
Jak przyjechałeś do trzecioligowego GKS-u Wikielec, miałeś niespełna 18 lat. Jak dużo te 2,5 roku gry w trzeciej lidze tobie dały? Jak czujesz, jak bardzo się rozwinąłeś?
No tak naprawdę w Dynamo Mińsk myślałem, że jestem profesjonalnym piłkarzem, nie? A tutaj jak przyjechałem, się okazało, że nie tak, nie? I no przez tą grę w meczach, tylko przez gry się nauczyłem gdzieś tam swojego poziomu, nie? A przez treningi, no tam średnio tak było, tak naprawdę trzy treningi w tygodniu i słabo.
No ale ważne dla ciebie było, prawda, że grasz, bo byłeś cały czas młodym, dalej jesteś mimo wszystko rozwijającym się, myślę, cały czas piłkarzem. I powiedz mi, jakie wiążesz jeszcze nadzieje z grą w Stali Rzeszów? Na co liczysz?
Na dużo czego, ale po pierwsze, że będę grał i przez jakiś tam czas pójdę gdzieś tam wyżej, nie? I no i tyle.
Super, dziękuję raz jeszcze, witam w Stali Rzeszów.